Dobra, siemanko ludzie. I teraz tak, małe ostrzeżenie. Co jakieś 5 minut będę robił takie szybciutkie cięcie, ponieważ Fraps mi pierdzieli wszystko i po tym, jak Fraps zapisuje tam te 3,9 giga, to po tym takim pierwszym przeskoku zaczyna mi się dźwięk pierdzielić. Tak więc muszę pilnować czasu, bardzo muszę stoper kupić, bo nie mam w komórce, kurde. Dobra, a więc co? Skończyliśmy na tym, że wyszliśmy z więzienia i jesteśmy w cysternie. Nagrywam ten odcinek kurna po raz trzeci, więc wchodzimy znowu po raz trzeci do sterowni. Wiem, co tu trzeba zrobić, tak więc ten odcinek kurna będzie szybki. Tak, teraz będzie gadka, tak jest.
Herbert, how did we find this place?
An old friend back in Algiers gave me a map.
Ostra biba była i się tak tu znaleźliście.
Why isn't he with us? Didn't he want to come?
He wanted to, Daniel, but things don't always turn out the way we plan.
Dobra. Czyli krzesło se stoi, z buta wjeżdżam na nie. I idziemy tutaj. I tu mamy gówno. To była notatka? Nie, myślałem. To będzie nam potrzebne. Zrobimy tu. I teraz tak. To trzeba ustawić tak jak tam, ale na to jest pewien czmyk, który udało mi się zczaić. Mianowicie, jak będę to kręcił, usłyszycie takie przeskoczenie, takie cyk. I to znaczy, że jest dobrze ustawione. O, słyszeliście? Takie coś, takie cyk. O, właśnie. I ostatnie. O, właśnie. Okej, czyli pierwsza zagadka bardzo, bardzo, ale to cholernie trudna rozwiązana. No psz, no teraz idziemy tu. I tu mamy takie dźwignie. A mianowicie te dźwignie posłużą nam do tego, że po prostu mamy je ustawić tak samo. Tak samo mamy je ustawić, jak tam. Czyli tak, kurde, na odwrót. Lewa dół, dwie góra, dół. Bardzo trudna zagadka. Notateczka. Przeczytajcie sobie. Ja już czytałem 6 razy. Aha.
Ten. Dobra, to było tak. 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 I tak. Tak jest. Okej. A więc szybkie cięcie, jak już dobra. Wróciłem z powrotem.
Daniel? Is that you? What are you doing?
Co robię? Mianowicie wrzucam teraz to tam. Kurwa. Wyłączył mi się zegarek. Moment. Włączę się, okej. Niestety, ludzie, dopóki sobie z tym nie poradzę, niestety będziecie musieli to przetrwać. Kurna, gdzie jest ta zasrana rurka? Tu jest. Teraz taki trik, patrzcie, czekajcie, tylko sobie załączę to. Okej, już możemy dalej nagrywać. Patrzcie. Pyk. Dupa. Jeszcze raz. Patrzcie, jak ja zrobię tą zagadkę. To zbierzemy ten. To się samo ustawia. I... Tak jest, tak się rozwiązuje zagadki w amnezji. Dyn, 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 dyn. Headshot. I headshot. Pierdzielaj. Wow, no nie, połamało nam się. Ale jest tego plus. Ja, wiecie jaki? Brum, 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 brum. Hopa. Okej. I czyżbyśmy teraz... Skucha, kurwa. Tam powinna być korba. Tak jest. Wow, wow. I dupa, i muszę wziąć sobie laundanum. Ale to nic. Drewnianą korbę podnieśliśmy. Ciekawe, ciekawe. Wii, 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 wii. Dym, dym. Okej, ten, i stąd już uciekamy. Krzesło. Pyk. Okej. Jak to będzie źle, to się wkurzę. Okej, ludzie. Tak więc chyba zrobiliśmy to. Tak jest. I sobie opuścimy od razu ten most. Dlaczego tam się zatrzymał? Zjebaliśmy coś? Nie wiem. Dobra. W takim razie nieważne. Ja się z wami żegnam. Tak więc cześć i do kolejnych odcinków. Sorry, że taki krótki, ale... No, sorry. Na razie. Trzymaj się. Siema.